Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Który czyni miłość. Z Ewangelii według świętego Jana. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Święty Ignacy powiedział, że miłość powinna się bardziej zakładać na czynach niż na słowach. Zadanie na dzisiaj. Uczyń miłość dzisiaj. Zadzwoń może do kogoś, kto wiesz, że ucieszy się z tego. A może odwiedź kogoś chorego. A może pomóż komuś, kto cię prosił o to już dawno. Uczyń dzisiaj miłość. Nie słowem, tylko czynem. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.